Yo, z tej strony tutaj dziś jesteśmy na CSGO Skinsie, na którym mamy 380 zł w balansie, oczywiście z kodzikiem tutaj 10% bonusu darmowe, 2 zł 10 groszy na przetestowanie strony. Dużo metod płatności, mamy bliki, mamy karty, mamy przelewy, mamy skiny. Skiny natychmiastowe, nie trzeba czekać 8 dni, od razu macie skinki znaczy od razu macie balans w waszym koncie. Działa to na podstawie historii waszych doładowań, that's right, czyli doładowując skinami nie musicie czekać 8 dni, ale za to jeżeli doładujecie, to ten limit doładowań się zwiększa z każdym doładowaniem, więc musicie tak naprawdę doładowywać, żeby ten limit był większy. Oprócz tego krypto, PaySafe, gift cardy, Zen, Google Pay, Apple Pay, naprawdę jest co wybierać, więc mówię. 10% bonusu z kodzikiem 2high, 10% bonusu, jeżeli doładowujesz też skinami, razem 20%, piękna sprawa, przypominam kodzik 2high. Ale przed wszystkim mam jeszcze dla Was intro. Na stronie CSGO Skins czeka na Ciebie ekstra bonus do doładowania. Kosa warta 2500 zł może trafić w Twoje ręce. Wystarczy wpłacić 8,40 z kodem 2high i w przypadku otrzymania prezentu otrzymasz powiadomienie od razu po doładowaniu. Koska będzie czekać w ekwipunku na wypłatę. Powodzenia! Więc jesteśmy po intrze 380 zł. Możemy sobie coś pootwierać, poklikać, postrzelać tutaj jakieś skrzynki luźne. No, trzeba znaleźć coś fajnego. A co jest najfajniejszego? Death Case. 88 zł, 88. Spróbujmy, spróbujmy. On zawsze nam oddawał. Mamy 4-4 Neo Noir, no 129, zawsze mówiłem. Death Case oddaje i oddaje. Można sobie wymienić to w Exchangerze. O, tak do 20 skinów na jeden inne, na dwa inne, na trzy inne. Tak, do 20 skinów, więc zawsze lepiej mieć jeden skin zamiast 20, albo nie mieć czegoś, co przypomina wam przegrane, jeżeli przegraliście. 4-2-0, 4-2-1 właściwie, no to blisko 4-2-0, ale daleko, bo złotówkę bym musiał stracić, a nie chcę jej tracić. Mamy dużo bitew na CSGO Skinsie, dużo osób gra, dużo graczy rozgrywa rozgrywki. Ja bym chciał sobie tutaj wbić w jakąś taką inną bitewkę. Gold Case otwieraliśmy już kiedyś, chyba. A Plague Case. Więc 20, 168 zł, tryb standard. Albo dajmy 2 na 2. Dajmy 2 na 2. Plague Case. Wrzućmy dwa bociki, może ktoś dołączy, bo na CSGO Skinsie działa to tak, że naprawdę dużo osób gra. Dużo osób gra, rozgrywa tutaj bitewki, więc też dużo osób dołącza i w miarę szybko dołącza. Jak widzicie, jest co do kogo dołączyć. No, przy tej mielarce, jaka tu się dzieje w tym momencie, może nie każdy będzie miał ochotę na skrzynkę, na 20 skrzynek w trybie 2 na 2, no to ciężko się trakuje. Chociaż tutaj jest fajnie, że dodane są liczniki.
Dobra, lecimy z pierwszym. No oj, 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 te Grimie nie robią nas zupełnie. Tym bardziej, że oni dostają Nuclear Garden. Fajnie, jakby coś więcej zaczęło nam nadrobić. Czy możemy dostać coś więcej? Czy możemy coś jeszcze? Błagam cię, CSGO Skins, oddaj nam więcej. Naprawdę. Ojej, oj. Ach, bo Alex 111, 114 właściwie, więc no to już może być stracone, stracone. Jest jak jest, jest jak jest tak naprawdę. <laughs> CSGO Skins. O, a see you later, słaby stan. No i dupa. No i dupa dupson. <laughs> 208 versus 128. No nawet nie wiem, co tu mówić. Patrzę na to i nie dowierzam. Patrzę na to i nie dowierzam, widzu. 220. No kurde, czemu, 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 czemu ja nie mogę w końcu wydrobić czegoś pięknego, bo co dropnij coś za stówkę, stopakę. O, jest Rice Cold Drop. Dobrze, świetnie dla bota Alexa. Fajnie, że my nie dropimy. No jeszcze jakby ten See You Later nam poleciał, może byśmy wyszli na profit. No ale dzisiaj 168 168 tracimy. Jest jak jest, mogłem to w underdogu dać i to tyle. No nie ma co rozdrapywać ran. Chłopaki wychodzą z profitem, ja dostaję tokeny. Token można wynieść w sklepie bitwy skrzynek na pewne nagrody, piękna sprawa. Oprócz tego mamy tokeny eventowe. Token eventowe możemy wynieść w evencie Zombie Escape na miejsce w rankingu, w skina możemy otwierać grobowiec. A w handlarzu broniowym wymieniamy token na broń, to było na tyle. Ja dziękuję wam za oglądanie. Zapraszam do subowania, lajkowania i komentowania. No i co? No i do następnego. Yo!